Siema guys, jak możecie zobaczyć, tutaj jest, nie, tu jest właśnie odnośnik jest mojego Twitcha, ponieważ stwierdziłem, że będzie łatwiej po prostu od nagrywania i montowania tego wszystkiego, po prostu będzie łatwiej nagrać to w ten sposób, jakby to był live stream, ponieważ na live'ach właśnie tak wygląda lobby, potem na przykład, nie wiem, to jest na przykład, że kiedy się jeszcze zaczyna stream i tak dalej, nie? Te 7 followków to są followy od czasu, kiedy skończyłem ostatni stream do teraz, czyli po prostu przez ten czas, kiedy nie było żadnego streama. Okej, więc zaczynamy kolejny opening i w ogóle to, kurde, Riot włączył system jakiś taki anti-thief, po prostu, żeby nie można było kraść, że tak to nazwę, ponieważ chciałem sobie, kurde, kupić te skrzynki, nie? Klikam i jest, że dziennie nie mogę więcej kupić, nie? Więc zaraz, to kosztuje 1950. Ok, czyli stać mnie na jedną skrzynkę taką dodatkową jako skrzynkę losową dla kogoś. I stwierdziłem sobie, że ponieważ to też jest jakiś rodzaj openingu, to kupię dekanowi. By the way, jest moderatorem też. I w ogóle, na start. Jeżeli widzicie ten odcinek, to znaczy, że było pod ostatnim ileś tam lajków. Żeby był kolejny, to musicie dobić, ustalmy, nie wiem, 25 lajków. Jak będzie tutaj 25 lajków, to robię kolejny odcinek, więc lajkujcie po prostu i będzie git. I będzie nice. Dobra, więc easy. Dobra, więc skin, dobra. Nie, to jest, zaraz. To jest mystery skin. For a friend. Dobra. Zobaczymy, co wyleci. Unlock. Kurde, ten skin kosztuje 520 RP. Ładnie wygląda, ale kurde, mogło dropnąć coś lepszego, naprawdę. Dobra, to teraz przechodzimy do normalnego openingu tych skrzynek. I teraz tak, więc otworzymy sobie dzisiaj 23 skrzynki. Mam 8000, czyli starczy na ile? Starczy na 40 skrzynek jeszcze, okej. Czyli dzisiaj otwieram 23 skrzynki. Jak będzie 25 lajków, to będzie kolejny odcinek. I lecimy po prostu z tematem. Otwieramy.
Pierwszą skrzynkę. Aha, w ogóle mam mikrofon trochę. A nie, wszystko słychać, bo wykres pokazuje, że teoretycznie wszystko słychać. Kurde, skin teoretycznie ładny do Aatroxa, nie? Ale po pierwsze mało gram tą postacią, a po drugie, jak już nią gram, to ten skin taki klasyczny, klasyczna skórka oddaje taką potęgę Aatroxa, taką demoniczność. Zobaczymy, może go wezmę, ale nie jest najbrzydszy, jest nawet ładny. Kolejna skrzynka. Skin do Warda, spoko. Jakoś mi się specjalnie nie podoba, ale myślę, że mogę wziąć, bo stwierdziłem, że po prostu i ikony, i skiny do Wardów będę brał, bo po prostu zwiększają wartość konta. Oczywiście nie chcę sprzedawać konta czy coś, ale kurde, mam wrażenie, że jest opóźnienie mojego głosu do kamerki, ale nie wiem, zobaczę, zobaczę. Mam nadzieję, że nie ma takiego opóźnienia, ponieważ nie jestem tego w stanie skorygować w żaden sposób niestety. Okej, otwieramy kolejną skrzynkę. Jeśli będzie takie opóźnienie, to będę po prostu nagrywał kolejne filmy, tak jak nagrywałem dotychczas. Dobra, kolejna skrzynka, lecimy z tematem Taric! Teraz będzie rework Tarika, jak ktoś nie wie, więc polecam zobaczyć. Bardzo OP postać. Możliwe, że nagram z PBE na YouTube'a. Okej, dalej lecimy. Kolejna skrzynka. Celestin, Soraka, tak się czyta. Nawet spoko to jest też skin. Nie mam skina do Soraki. Dużo nią nie gram, ale nie zaszkodzi, nie zaszkodzi posiadać skin, nie? Dobra. Kolejna skrzyneczka. Dragon Slayer Vayne. Też spoko skin, ale jego na pewno nie będę brał, bo Vayne w ogóle nie gram. Kompletnie AD carry nie gram, nie? A jak już coś, to na pewno nie Vayne. Więc tego skina wywalę na pewno. Nad tym się zastanowię. Jak gram AD carry, to gram Kennenem, Corki i Lucianem. I Kalistą. I tyle. <laughs> Nie chcę tego skina. Po pierwsze nie gram Soną, a po drugie mam DJ Sona, więc nie dziękuję. Okej, kolejna skrzynka. O, to jest też spoko skin, ale mam do Wiktora skina. Według wielu osób skin, który mam do Wiktora, jest brzydki. Ale mi się podoba, więc nie wiem czemu ten, ale mam tego skina. On jest według mnie bardzo ładny, ładniejszy od tego według mnie, chociaż ten jest teoretycznie za 1300, więc a zobaczymy, zobaczymy co z tego, czy będę go brał, czy nie. Dobra, kolejna skrzyneczka.
Lecimy z tematem. Tahm Kench, postać. W ogóle, zaraz, bo mam wszystkie postacie, nie? Postaci, postacie, jakkolwiek się to mówi. Mam wszystkie postaci, nie? Jak widzicie, wszystkie mam posiadane. Więc jestem ciekaw, czy jestem w stanie to sobie zrerollować. I wtedy na przykład, czy dostanę IP za postać, jaką mi wylosuje, czy co. Kurwa. <laughs> Myślałem, że będę w stanie na przykład z tego zrobić. A fuck, mogłem sobie zostawić te postaci, nie? Bo się przydadzą na kolejne te. Jak będą wychodziły czempiony, to będę sobie to po prostu robił z tego craftingu, nie? Zostaje mi tylko disenchantować. No nic. Ale po prostu będę IP zbierał, żeby ładnie wyglądało, a jak będą wychodziły kolejne postacie, to będę sobie po prostu robił z tych tutaj lutów. Dobra, więc kolejna skrzynka, jeszcze zostało nam 15. Trzeba się uwinąć szybko, bo już nagrywam 7 minut. 7 minut, to sporo jest. Champion, dobra. Nie znaczy, no nie za dobrze, ale będzie na czempiona, dobra. Dalej lecimy. Może skin jakiś? Gentleman Gnar. Bardzo ładny skin, ale mam zimowego Gnara i tego Dino, więc też raczej nie będę korzystał. Vel'Koza Champion Shard to nie za fajnie. Dalej, kolejna skrzyneczka. Co tym razem wypadnie? O! I to jest bardzo fajny skin do Corkiego, ale mam skina Urf Corki, więc w sumie nie wiem. Się zastanowię. Zastanowię się, ale nie, myślę, że przy Urfie raczej zostanę. Kassadin, dobra, mamy już na postać. Mamy już na kolejną postać, żeby sobie to zlutować. W sumie sobie mogłem zostawić tego całego Aurelion Sola. Dobra, Katarina, kolejna postać. Dalej otwieramy. Otwieramy, otwieramy. Co my tu mamy? O! Biorę, biorę od razu. Zajebiście mi się. W ogóle dzisiaj sobie grałem z Mike TV. Jeżeli nie znacie, to taki też właśnie streamer. Trundlem. Zajebiście mi się grało Trundlem. Dobra, kolejna skrzyneczka, otwieramy sobie. Tutaj będzie. O! Ładny to jest ward, to jest ładny ward i no, tylko ward, to dobra. Myślałem, że coś więcej będzie. Dalej. Co tym razem? O, nie, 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 nie. Nie będę tego brał, na pewno nie. Dobra. Dalej. Illaoi, no. Champion. Jeszcze zostało 5 skrzynek. Może będzie kosa. Może będzie kosa. O, to jest skin chyba niedostępny, ale mam do Gangplanka tego, co był za darmo przez jeden dzień. Więc nie, raczej nie będę brał sobie tego skina. O, Sion. W ogóle jestem ciekaw, czy teraz jak wychodzi ten nowy skin do Siona, czy może już wyszedł nawet, aż sprawdzę. To czy będzie Sion grany teraz.
O, już wyszedł, ale jest niedostępny. W ogóle ten skin jest świetny. Aż puszczę jedną rzecz wam. Po prostu to mnie rozwala, nie? Tylko zaraz, czy... Nazywa? Nie, nieważne, dobra, jednak tego nie puszczę, bo nie jestem teraz... Tak, ale po prostu, bo ten nowy skin do Siona ma takie ulti, że napierdziela jak pociąg, nie? W takiej tubie i się w Transformersa zmienia. I była przeróbka z Mishorem, że ja lubię pociągi, nie? To mnie rozwaliło kompletnie. Możecie dać tam gdzieś w linku, jak ktoś znajdzie. Dobra. O! To jest fajny skin, to jest fajny skin. Myślę, że sobie go wezmę, bo jest niedostępny. Może się przydać. Kto wie, może za 5 lat mu będzie w mecie. Nie zamierzam przestać grać w LoL'a, więc o. Też spoko skin do Xina, ale mam Xin Husarz, więc też raczej sobie nie skorzystam. Ostatnia skrzynka, co wypadnie? To wypadnie. Yasuo, Champion Shards. Nie najgorsze luty, ale mogło być dużo lepiej. Dużo czempionów poszło, niestety. Co robimy? To bym chciał. Więc sobie biorę tego Amumu. Dobra. I teraz tak. Na pewno chcę Trundla. Poza Trundlem mam tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Czyli jest to niepodzielne przez 3. Dobra. Mam 43 esencje. Czego na pewno nie chcę? Na pewno nie chcę tego. Na pewno nie chcę tego. Te najdroższe skiny sobie disenchantuję na... Kurde, czy ja chcę? Aż sobie zobaczę, wiecie jak wygląda ten skin. Zobaczę sobie, jak wygląda ten skin. Creator Victor. I zdecyduję, czy chcę go sobie zostawić, czy jednak nie. O... Nie no, wygląda spoko, nie? Ale mam skina do Wiktora. Nie potrzebuję, nie potrzebuję. Nie. Disenchant chcę go zrobić. Okej, więc to jest Disenchanted. Teraz o, tego sobie disenchantuję. W sumie czy za tego jest więcej? Nie jest więcej, dobra. A chcę Trundla. Sobie go upgrade'uję. Chcę na pewno, co jeszcze chcę? Chcę na pewno tego Warda.
Chcę na pewno... Teraz pytanie, czy sobie je rolować w jakiś skin losowy, nie? Czy może sobie je zamienić na esencję? To jest pytanie. Wiecie co? To sobie zdisenchantuję. To sobie zdisenchantuję. To sobie kupię. Też nie wiem, no kurde, wątpię, żebym użył tego Warda. Ale fajnie wygląda, jak się ma więcej, nie? I wartość konta wzrasta i wszystko w ogóle. Dobra, zrobię tak. Tego skina sobie wezmę. Tego skina sobie wezmę. Ten skin do Corkiego niby jest ładny, ale mówiłem, mam urw Corki, więc też raczej nie będę korzystał. Dobra, zreloluję sobie, niech będą te trzy skiny. Zobaczymy, co mi wypadnie. Tu. Czemu tak się ścina? Nie wiem, to często to jest. Spoko to jest skin, ale Dravenem nie grał, nie? Ale jest fajny, jest fajny. I teraz tak. Mogę sobie... Zrobię tak. Zrobię w ten sposób. I ciach. Dobra. Więc wyszedłem na plus o parę fajnych skinów. Mam Sorakę, mam dużo postaci, czyli jestem sobie w stanie kolejne trzy postacie, jakie wejdą do Lola, od razu z tego zupgrade'ować. Więc IP będzie się zbierało cały czas, na runki i tak dalej. Ikony, chcę jak najwięcej ikon, skinów do wardów, wartość konta wzrasta. To też i tak najwięcej wzrasta przez ligi, nie? A nie przez te wszystkie rzeczy. Ale fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Oczywiście nie chcę konta sprzedawać, to żeby nie było, nie? Ale wiecie, na przykład za takie powiedzmy 5 lat, jak kurde będzie sezon 11, to na przykład wiecie, jak tyle będzie ikon z wcześniejszych sezonów, na przykład taka ikonka właśnie z sezonu drugiego, to będzie coś, to będzie coś. Więc dobra. To by było na tyle w tym odcineczku. Zapraszam jeszcze raz na Twitcha, który jest tutaj. Macie link do Twitcha. A zapraszam do lajkowania tego odcinka. Od 25 lajków jest kolejny odcinek. Zapraszam do followowania, do subskrybowania, to jest YouTube, to jest YouTube, ale followowania na Twitchu też. Komentowania, piszcie, co wam wydropiło. Możecie podsyłać też linki do swoich filmików, co wam wydropiło. I to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do kolejnego odcinka. Cześć.